Monika Andrzejczak, dobry wieczór. Mróz kilka dni temu odpuścił, a przy trwającej odwilży cały czas podnosi się poziom wody w rzekach. Na przygotowanej mapie możemy zobaczyć, jak wygląda sytuacja. Czerwonym kolorem zaznaczone są te rzeki, w których stan wody już jest powyżej alarmu. Kolor pomarańczowy to stan ostrzegawczy. W sześciu gminach powiatu płockiego położonych nad Wisłą ogłoszono dzisiaj pogotowie przeciwpowodziowe. W okolicach Kępy Polskiej utworzył się zator lodowy i tam stan alarmowy jest przekroczony nawet o trzydzieści centymetrów. Powyżej alarmu także na Liwcu i Krznie. Na czerwono oznaczona jest też Pilica koło Sulejowa. Niebezpiecznie podnosi się woda w wielu rzekach Śląska i ziemi lubuskiej. W tej sytuacji dobre może być to, że w nocy temperatura będzie spadać poniżej zera, co oczywiście choć trochę będzie hamować roztopy, ale z drugiej strony będzie sporo opadów, bo nad Europą niż za niżem, a nad nami będzie się przesuwać, będą się przesuwać kolejne chmury z opadami śniegu, który na zachodzie Polski będzie się znowu mieszać z deszczem, czyli będzie bardzo ślisko. W nocy w pierwszych godzinach jeszcze powinno być pogodnie, ale od zachodu szybko się zachmurzy, zacznie padać śnieg, najwięcej na Dolnym Śląsku, około czterech do siedmiu centymetrów. W drugiej części nocy na ziemi lubuskiej i Pomorzu Zachodnim śnieg ma się zamieniać w deszcz ze śniegiem albo marznący deszcz, bo tam temperatura będzie około zera. Poza tym zimniej, do minus pięciu na Podkarpaciu. Na południowym wschodzie najdłużej będzie pogodnie. I jeszcze jedna ważna rzecz, wiatr. Zmiany idą od wybrzeża i Pomorza i tam zacznie mocno wiać, nad morzem w porywach do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ale to już zachodni i południowo-zachodni wiatr. Jutro będzie jeszcze silniejszy i to w całym kraju. A w drugiej połowie tygodnia powinno być coraz bardziej zimowo. Do zobaczenia.